Sztuka pięknego życia to melodramat w reżyserii Johna Crowleya z Andrew Garfieldem i Florence Pugh w rolach głównych. Przypadkowe spotkanie zbliża do siebie Almut i Tobiasa, jako para mierzą się z przeciwnościami losu, jednocześnie celebrując każdą chwilę razem. Jeśli jesteście zaskoczeni, że ta recenzja pojawia się na moim kanale tak szybko, to ja też trochę jestem zaskoczona, ale wynika to z tego, że po prostu dziesiątego grudnia miała miejsce w Cinema City taka jakby prapremiera w ramach Kina Kobiet, więc po prostu się załapałam, bo <laughs> jestem kobietą. No i cóż, jeśli ktoś ogląda mój kanał, no to pewnie wie, że ja nie jestem wielkim fanem melodramatów, co nie znaczy, że jakoś totalnie od nich stronię. Od czasu do czasu lubię sobie obejrzeć melodramat, żeby się oczyścić, ale w tym wypadku były takie trzy rzeczy, które bardziej zachęciły mnie do zwrócenia uwagi na Sztukę pięknego życia, niż prawdopodobnie miałoby to miejsce w przypadku takiego regularnego melodramatu. I tymi rzeczami są A dwadzieścia cztery, których twory, a także twory, które oni wspierają, interesują mnie zawsze i jakby bardziej. Mam całą playlistę filmów, które zrobiło albo współtworzyło A dwadzieścia cztery, więc serdecznie zapraszam. No a pozostałe dwie rzeczy, które nie są rzeczami, to Florence Pugh i Andrew Garfield. Każdego z tych aktorów niezwykle cenię, każdego z tych dwóch aktorów bardzo, ale to bardzo lubię. Uważam, że są niesamowicie utalentowani, uwielbiam oglądać ich na ekranie i karierę aktorską jednego, jak i drugiego obserwuję z dość dużą uwagą. Jeśli miałabym coś od siebie zaproponować, to mam na tym kanale recenzję takiego filmu jak Tick Tick Boom z Andrew Garfieldem w roli głównej. To jest jeden z moich ulubionych filmów z tamtego roku, w którym ten film się ukazał. No a jeśli chodzi o Florence Pugh, to możecie sobie wybrać, bo mam na tym kanale Małe Kobietki, Na ringu z rodziną, Oppenheimera czy drugą Dune. I chociaż może te recenzje nie skupiają się w całości na Florence Pugh, to jednak się tam pojawia. I idąc na ten film przez właśnie wypadkową tych przynajmniej trzech rzeczy, które zaintrygowały mnie ponad przeciętną, to wydaje mi się, że podeszłam do Sztuki pięknego życia z troszeczkę zawyżonymi oczekiwaniami, bo oprócz tego, że wiedziałam, że zaangażowana jest A dwadzieścia cztery, oprócz tego, że wiedziałam, że Pugh i Garfield wcielają się w role główne, to na przykład zdawałam sobie sprawę z tego, że film rozgrywa się w sposób niechronologiczny, co w ogóle mnie nie dziwiło, biorąc pod uwagę, że to jest melodramat od A dwadzieścia cztery, więc gdzieś tutaj w tej całej strukturze musiała się znaleźć ta A dwadzieścia czterowość. I tym razem przejawiło się to za pośrednictwem formy i tutaj właśnie tej nielinearnej narracji. I przyznam się szczerze, jest to zabieg ciekawy, bo on ukazuje nam życie pary głównych bohaterów w trochę innej perspektywie, bo musimy sobie tak naprawdę poskładać do kupy klocki ich życia i doświadczamy tego po prostu wszystkiego w troszeczkę takiej innej formie niż zwykle. Czy to dobrze, czy niedobrze, to powiem zaraz. No i też technika ta pozwala na oglądanie tego wszystkiego w formie takich widokówek, co po pierwsze, tak jak już powiedziałam, pozwala nam na uzupełnianie luk, jeśli chodzi o historię pary głównych bohaterów, ale też służy jako taki wgląd w jakieś takie poszczególne scenki, które może czasami zdarza się nam obserwować w naszym takim szarym, zwykłym, codziennym życiu, gdzie po prostu zderzamy się z jakimiś losowymi ludźmi, których nawet może czasami nie znamy i to jest taki fragment ich życia, z którym stykamy się tylko i wyłącznie w tym momencie i to czasami nie zawsze zostawia w nas jakieś wrażenie, tak przynajmniej odbieram częściowo zabieg tego wszystkiego. No a poza tym ten film, tak jak powiedziałam w opisie wpisie jest trochę o celebracji życia, o właśnie takich małych momentach pokazanych właśnie w takich formach widokówek, że jest raz dobrze, raz źle, ale generalnie może być pięknie, jeśli tylko my sami wybierzemy to, żeby to nasze życie było piękne i miało jakiś sens, jakąś głębię i było warte zapamiętania i właśnie celebrowania, nawet jeśli nie dzieje się tam nic przełomowego dla całej cywilizacji i w ogóle ludzkości. I to jest okej, z tym jak najbardziej jestem okej, ponieważ jest to melodramat, to możecie się domyślić, że tutaj mamy takie kamienie milowe, które prawdopodobnie przyjdzie nam napotkać. I że jeśli spojrzymy na historię chronologicznie, to że bohaterowie się spotkają i prawdopodobnie będzie to jakoś urocze, potem będzie trochę uroczo, a potem zaczną się dziać różne rzeczy, które z jednej strony mogą być miłe, ale niektóre będą takie, które będą bardzo niemiłe i co z tego wyjdzie, no to musicie oglądać do końca. Jak dla mnie największym atutem tego filmu, co myślę nie będzie dla wielu wielkim zaskoczeniem, to jest nieprawdopodobna chemia na ekranie między Florence Pugh a Andrew Garfieldem. I oni stanowią taką ekranową parę stworzoną w ramach takiego przekonania, że przeciwieństwa się przyciągają, bo grany przez Garfielda Tobias to jest taki bardzo prostoduszny człowiek, ale taki bardzo, może nie tyle pozytywnie nastawiony do życia, bo on ma na swoich barkach ciężar różnego rodzaju porażek i to zdecydowanie po nim widać, ale jednak jest w nim jakaś taka radość, jakaś taka chęć poznawania świata, chęć czerpania radości z tego wszystkiego, co się mu przydarza. Ogólnie jest miły, lekko jest sztywny miejscami, co zwłaszcza na początku filmu jest nam zaprezentowane przez to, jak on dziwnie składa zdania. I to, co mnie fascynuje w roli Andrew Garfielda, to jest to, że na każdym zbliżeniu jego oczy wyglądają, jakby były zbyt wilgotne niż powinny być. Nie mam pojęcia, jak to jest zrobione. Natomiast jeśli chodzi o Florence Pugh, no to myślę, że to jest taki trochę typ postaci zazwyczaj granej przez Florence Pugh. Z jednej strony bardzo miłej, bardzo uroczej, ale bardzo wygadanej, bardzo zdecydowanej, potrafiącej obronić swoje zdanie. Takiej, w której ewidentnie tli się jakiś taki płomień, którego za żadne skarby nie można próbować w niej tłamsić, bo potencjalnie można się srogo poparzyć. No i tak oni bardzo dobrze działają ze sobą na ekranie, bardzo przyjemnie ogląda się ich razem, te ich wszystkie perypetie, wzloty i upadki, trudne decyzje, te wszystkie fantastyczne momenty i te wszystkie ciężkie chwile między nimi. To przez to, że oni są bardzo dobrymi aktorami, z szalenie dobrymi warsztatami i masą talentu i przerąbaną charyzmą, to są w stanie wszystko nam to sprzedać, nawet jeśli te rzeczy, które im się przydarzają, to są takie właśnie melodramatyczno, wręcz komediowo-romantyczne i dość miejscami absurdalne i od czapy. Znaczy, ja rozumiem, jedna z tych rzeczy mogłaby się w toku tego wszystkiego wydarzyć, ale tam się zdarzają dwie albo nawet i trzy takie rzeczy, że to aż ciężko uwierzyć, że człowiek mógłby mieć takiego pecha, albo że tak mogłoby się Po prostu życie ułożyć. No i mimo że historia jest zrobiona niechronologicznie, to trzeba się nastawić, że w pierwszej części filmu na pewno dostaniemy ten taki bardziej pozytywny vibe, a potem gdzieś za połową filmu trzeba się liczyć z tym, że chusteczki mogą być potrzebne, bo te wszystkie mocno emocjonalne momenty, które raz są wzruszające, a raz są bardzo tragiczne, uderzają jeden za drugim i ciężko jest się z tego miejscami pozbierać. A poza tym to powiem Wam, że okej, rozumiem ten koncept, ten niechronologiczny, co myślę opisałam Wam dość dokładnie przed chwilą, ale nie uważam, żeby ten film był jakiś super. Bo tak naprawdę dochodzę do wniosku, że gdyby ułożyć nam tę narrację chronologicznie, to to był, był o wiele gorszy film niż taki, jaki dostaliśmy, a to, co jest w nim właśnie najbardziej ciekawego, to jest to, że jest trochę przemieszany. Więc tutaj ta decyzja o dołożeniu takiej A dwadzieścia czterowości nieco winduje ten film, ale jest też taką trochę dla mnie zasłoną dymną, próbującą zatuszować to, że ten film jest tak naprawdę taki mech, że nawet rzekłabym, że jest odrobinę nudny, jeśli spojrzy się na niego tak absolutnie chronologicznie. Zdarza się w tym filmie kilka takich scen, kilka takich wątków, które autentycznie prowadzą donikąd. I to jest bardzo przykre, bo uważam, że to są fragmenty, które są pozowane, pozorowane na to, że będą jakieś ważne, że będą miały znaczenie. A potem tak naprawdę po zakończeniu filmu, jak to sobie wszystko przeanalizowałam, przemyślałam, to nic w sumie się z tym nie stało. Nie było żadnego payoffu, nie było żadnych konsekwencji tego, nie było żadnego odpracowania niektórych rzeczy, które moim zdaniem powinno się było odpracować i też nie było <laughs> miejscami nawet zbudowanych relacji z niektórymi bohaterami. Dosłownie jest kilka takich scen, pojawiają się jakieś tam postaci w tle i potem już nie pojawiają się nigdy. Myślę tutaj głównie o rodzinie Florence Pugh, ale też mogę, myślę, podać taki przykład. Relacja Florence Pugh z córką. Zwróćcie sobie uwagę na to, jak jest zrobiony ten wątek i pod sam koniec filmu odpowiedzcie sobie, czy to do czegoś prowadziło. Także ogólnie rzecz biorąc, jak spojrzałam sobie po seansie tak bardziej z perspektywy na film Sztuka pięknego życia, to dochodzę do wniosku, że to jest bardzo średni film z miejscami bardzo średnim scenariuszem, który jest y, trochę absurdalny, trochę niedorobiony, ale ratuje go i maskuje tutaj w tym wszystkim to, że trochę stylistycznie jest namieszane i przez to wydaje się nam, że jest to trochę bardziej artsy, trochę bardziej ciekawe. Plus para dwóch głównych bohaterów to są świetni aktorzy, którzy są w stanie bardzo dobrze zatuszować to, że materiał, z którym pracują i który nam serwują, jest no taki se. Także nie mówię, że Sztuka pięknego życia to jest film zły, film, który trzeba absolutnie skreślić, na który nie można się wybrać do kina. Jak najbardziej, jeśli lubicie takie filmy albo jeśli śledzicie karierę Florence Pugh, Andrew Garfielda, to to jest jak najbardziej coś, na co można się wybrać. Chusteczki potencjalnie będą Wam potrzebne, jeśli rzeczy typowo spotykane w melodramatach Was ruszają. Ja spodziewałam się, że to będzie jeden z tych filmów, który potem gdzieś tam odbije się echem przy jakichś nagrodach, ale myślę, że nie ma za bardzo na to szans, zwłaszcza że już Jakieś nominacje do różnych nagród powoli się pojawiają i jak na razie to Sztuki Pięknego Życia tam nie widziałam. To jest dla mnie taki film gdzieś między sześć a siedem, przy czym jest to takie sześć przez siedem jak najbardziej dla mnie, bo tak jak mówię, może po prostu nie mam takiego poziomu wrażliwości, może nie mam takiego poziomu tolerancji, może już życie mnie zrysowało na tyle i widziałam tyle filmów, że patrzę na to troszeczkę bardziej krytycznie niż co po niektórzy. Jeśli zobaczycie ten film i będziecie zachwyceni, załzawieni, największe arcydzieło, jakie widzieliście od czasów, nie wiem, Amelii, to jak najbardziej super, ja się cieszę waszym szczęściem, ale jak dla mnie to po prostu nie było to, czym moim zdaniem ten film mógłby być. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę dłużej, obejrzyjcie sobie jeszcze filmik albo dwa, bo na tej podstawie YouTube stwierdza, że moje treści są wartościowe i godne dalszego polecania. Także serdecznie Was jeszcze raz zapraszam. No i co? Do zobaczenia następnym razem.